Siemaneczko, siemaneczko, witam bardzo serdecznie z tej strony Manio, a dzisiaj zagramy sobie Timusiem.
Witaj w Summoner's Rift.
Timusiem sobie zagramy na topie. Będziemy grali na pana Darka. A Darkiem miałem iść ja, ale oczywiście mi go podwędził.
trzydzieści sekund do pojawienia się stworów.
Także... No cóż. I nie wziąłeś przedmiotów, kurwa, Manio. Ty cielaku. Jeszcze zdążę ci pomóc.
Tak jest!
Idę, żebyś się nie stresował.
Pojawiły się stwory.
O, komuś dużo, duży ping ktoś ma.
Ruchy dwa, trzy, cztery!
No i zdążyłem.
Szybko!
Dobra, już sobie dasz radę chyba. Dobra, zaczniemy od E oczywiście.
Rozejrzę się!
Bo czemu nie? Kurwa.
Melduję się! Poprowadzę!
Mhm, skina masz, mówisz. Tak. Ja też mam jakiegoś biednego skina.
Gotowy do walki!
Ej, nie, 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 nie. Dobrze. Obiłem cię trochę. To mi wystarczy.
Będzie bolało!
Będzie bolało później. Kur...
Tak jest!
No, dogonisz go? Nie dogonisz go. Nie, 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 tego nie rób, kurwa, tego nie rób.
Ruchy dwa, trzy, cztery.
Kurwa, źle. No.
Szybko!
Tak chciałem... No i znowu się zapieprzyłem. No nie, no tak nie może być. Tak nie może być. Nie padło tej trutki.
Melduję się!
Nie padłeś. Ile on ma? trzynaście. Ale chujowo zacząłem.
Gotowy do walki!
Może trochę lepiej niż ten Darek, ale... No ona cię troszeczkę trutka poz... pozżera. Jeszcze tam masz troszeczkę.
Poprowadzę!
Kurde, mi też ping skacze. Dobra. Ja bym tutaj jakiegoś wardzioszka postawił, bo to...
Będzie bolało.
Bo to może być mi później przykro, nie? Że ktoś mnie zgankował i będzie mi przykro i będę bardzo zły. Ale niekoniecznie musi tak być. Ciach, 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 ciach.
Będzie bolało.
On się chyba cofnął, co? Czy stoi? Nie, jest tutaj, jest, jest, jest tutaj pan.
Ruchy dwa, trzy, cztery.
Tak, tak. Idzie coś do mnie? Nie. Shaco jest na dole, dobra. No i za chwilę się zacznie grzybobranie. Cofnęłeś.
Tak jest!
Cofnęłeś, kolorowy koleżko. Kurde, myślałem, że go spieprzę. Pięknie, subcio.
Szybko!
Kurwa, spieprzyłem klipka. I tego też... Nie, jednak nie.
Zdążę, czy nie zdążę? Zdążę. Co ty tam kupiłeś, chłopaku kolorowy? Jak nic na magię, to fajnie.
Gotowy do walki.
Sojusznik pokonany.
Uuu. Siódemeczka.
Melduję się.
Orzesz dupę, kurwa, ile was tu jest? No dobra, teraz to ja się cofnę. Przed chwilą był na dole, ale szybko się tutaj znalazł. Dobra, to ja się tepnę, żeby coś też kupić. To czy to pierwsze? Na prędkość czy nie? Nie, tutaj damy sobie to. O, jeszcze nam brakuje do budków, ale poczekamy tyle, żeby mieć jakieś budki. Dobra.
Melduję się.
czterdzieści siedem, trzydzieści dwa. No dobrze, dobrze jest. Nie jest źle. Chyba. Kata tutaj widzę, coś by chciała na bocie
Szybko!
zrobić. A my sobie farmimy. O kurde.
Tak jest!
Ej, nie, źle, spieprzyłem to. A nie, tego nie kupiłem. Pinka, ale to nawet nie wiem, czy by mi było stać na niego.
Będzie bolało.
Ej, no.
Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany.
Kasa, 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 moja kasa.
Ruchy dwa, trzy, cztery.
To już nie była moja. Gdzie jest ten Darius? Idzie.
Ruchy dwa, trzy, cztery.
No chodź, wejdź tutaj. On wie chyba, gdzie te grzyby są rozstawione, bo ma kupione, nie ma kupionego tego. A niepotrzebnie te kripki tu weszły. To nie dla was miało być.
Tak jest!
Dobra, ja sobie tutaj tak postawię.
Poprowadzę.
Jakbym miał flesza, sfleszowałbym, Ignite'a bym pierdolnął i by go nie było. W sumie ja bym mógł teraz pod wieżę podejść, ale jak on by mnie ściągnął, to bym był biedny. Trochę, bym się, trochę się boję tej sytuacji.
Rozejrzę się.
O, jest słabo, mijasz te kripki, Manio, kurde, tak nie rób. Ale masz farmę większą od niego, to jest dobrze. Jeszcze plejty zwierzę, no coś niesamowitego po prostu. Uda ci się drugiego plejta wpieprznąć jeszcze? Nie, raczej.
Melduję się.
Nie mam many. O, kupił sobie na grzybki, kupił sobie jednak. Kurwa, jednak sobie kupił. Coś tam szło, coś tam szło, wiedziałem, że ty idziesz. Dlatego tak postawiłem tam. Dobrze, ja się wycofam sobie spoko. O, jeszcze się wpierdolił. A nie, to jego ten.
Przeciwnik pokonany.
Dobrze, dobrze, dobrze. Tak, trzymajcie chłopaki. Nie stać mi na tego, to nie stać, dobra. Teraz się wrócimy na linię. Będziemy mieli smoczka. Najprawdopodobniej. Tak, mamy smoczka. To super, jak mamy smoczka. Jest niesamowicie zajebiście. No Darek, przyszłem na linię. Co tam powiesz ciekawego? Spieprzyłem kripka.
Gotowy do walki.
Tak, obity trochę. Zaraz będziesz jeszcze gorzej obity.
Przeciwnik pokonany.
Tylko nie wiem, gdzie ten Shaco, kurwa, jest. A już... No i dobrze, że tam nie szłem, bo on sobie Heralda robił. I ten Herald pewnie wyląduje na topie, coś mi się wydaje.
Melduję się.
Dobra, Manio, grzybów nie zapomnij rozsadzić. No kurde, dwa krypy, żeby mi... Trzy krypy, no nie wa... nie, niemożliwe. Cztery. Ale spierdoliłem.
Będzie bolało.
Ej, ej, ej. Dobra, staniemy sobie w tej naszej super niewidce, zobaczmy, co się dzieje na midzie. No i czy pan Darek tutaj podejdzie? Nie, chyba.
Ruchy dwa, trzy, cztery.
Kurde, znowu spieprzyłem creepa, no.
Seryjny zabójca.
O, co mamy za katę, kurde, profesjonalną. pięć dwa już ma.
Spustoszenie.
No, już sześć dwa.
Szybko!
No wejdźcie w te grzybki. Dziesiąty, ładnie. Kurde, no.
Tak jest!
Już dawno nie grałem chyba tym Teemo, bo pieprzy mi się wszystko.
Opancerzenie wieży niedługo zniknie.
No i gdzie jesteś? Nie wychodzisz spod wieży?
Poprowadzę!
O, coś tam ping mi poszedł. O, tam jest. Jesteś tutaj, tak? Kupiłeś to, to czego ja nie kupiłem.
Tak jest!
O, nie, nie wejdziesz. A, was jest dwóch, dobra. To jest klon, to tam i, to tam wiadomo, że ten.
Szybko!
Teraz który to który, nie? Wiedziałem. Dobra. Cię już nie ma.
Przeciwnik pokonany.
Dobra.
Udało ci się zabić wroga.
Rozejrzę się!
Egzekucja. Przeciwnik pokonany.
Melduję się!
Gdzie jest Darek? Jest tu Darek. No i o to kurwa się bałem właśnie. Zeżre go ta trutka troszeczkę jeszcze tak mocniej, czy, czy nie? Padnie, czy nie padnie? Padnie, czy nie padnie?
Nie do powstrzymania.
Myślałem, że to ja go zabiłem teraz, a to jednak Kata zabiła Veigara, ale jeszcze trochę i padniesz. Czy ja będę miał pierwszą wieżę, czy już była padnięta?
Będzie bolało.
Chyba nie jeszcze.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Nie, ja mam pierwszą wieżę. No i super. No, no, no i to, to jest po prostu satysfakcjonujące dla mnie.
Będzie bolało.
Będzie bolało. Mówiłem, że będzie cię bolało później. No dobra, cofamy się. Mamy w sumie reda. No ale to ten red zaraz i tak się skończy. Idziemy się obkupić.
Dominacja.
Budki to
Gotowy do walki!
trochę many.
Dwa trupy.
Muszę iść tam, muszę iść tam, muszę iść im pomóc. dwanaście dwa jest w ogóle? Nawet nie widziałem.
Legenda.
O, legenda.
Dwa trupy.
No dobra, to tą wieżę nam idzie, co? Bynajmniej ja tak myślę, nie? Teraz nie wiem, czy to jest klon, czy nie jest klon, ale ten Shaco to w ogóle nic nie gra.
Legenda.
A jednak dobrze trafił jeszcze asystę, mam ładnie, pięknie.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Dobra, ta wieża jest nasza.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
No nie padnie ode mnie chyba. Dobra, zaczaimy się w niewidce, a to smok może?
Udało ci się zabić wroga.
O, na grzyba stanął.
Dwa trupy.
E, tutaj nie ma co, to trzeba puszować.
Trzy trupy.
A jeden grzybek tutaj pójdzie. Ale ty nie musisz się na niego nadziać.
Legenda.
Tak trochę szybko nam to idzie. Dobra, ja biję wieżę, oni w ogóle.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
To jest ten klon chyba, co? Czy nie? Czy nie? Za chwilę zobaczymy.
Koniec serii.
A jednak nie. Myślałem, że to...
Seryjny zabójca.
Że to ta jego erka super. O kurwa. Dobrze, jest, jest, jest.
Pustoszenie.
Ładnie. O, sieje spustoszenie, nie wierzę. Kurwa, spustoszenie sieje, kurde.
Przeciwnik pokonany.
Ezreal go zabił. Ale spoko.
O, Veigar. Nie mam many w ogóle, nie? Tak naprawdę, nie? Samym tym, last hitami będę musiał go. Czy to jest ten Shaco, co ja myślę? Nie, nie, dobra, ale mi nic nie zrobi takiego ciekawego. Dobra, ja się cofnę po manę trochę. A tu jest jeszcze grzybka postawię. Tu jeszcze jakieś moje grzybki są.
Nie do powstrzymania.
O, jeszcze się nadział na grzyba. Dobra, i mamy kolejnego przedmiotka. To dobrze jest, super.
Przeciwnik pokonany. Dwa trupy.
Ale ta kata ora.
Trzy trupy.
Ile one? dziewiętnaście trzy. No naprawdę, ora jak nie, jak normalnie pług dziesięcioskibowy. Czy tam ile są, nawet nie wiem.
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
Rozejrzę się.
Spustoszenie.
Oj, to będzie szy- szybki meczyk.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Możesz w dupę, złapałem się. Ja już idę ci z pomocą. Ten Darius mógłby paść, ale to tak... Nie wiem. Lux. Dobra, trochę, trochę grzybków.
Będzie bolało.
Weszła. Nara.
Dominacja.
Teraz ja się znalazłem w chujowej sytuacji, ale udało się przetrwać. Muszę sfleszować.
Dwa trupy.
Dobrze.
Dwa trupy.
Czy chyba nie musiałem sfleszować, ale się posrałem i, i tak.
Unicestwieni. Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Bo chcę tutaj do zera dobić, żeby mieć zero siedem. siedem zero, kurwa, nie zero siedem. No pięknie, także piękny meczyk, krótki. Ja dziękuję wam za oglądanie. Zostaw łapę w górę, chociaż jak ci się podobało. Taka mała giereczka Teemo.
Zwycięstwo!
Dziękuję za oglądanie. Cześć, trzymajcie się, na razie.